Dzień dobry, kochani. Witam Was o poranku na porannej afirmacji. Moje życie jest wyrazem boskiego światła. Wybierz spokojne miejsce, gdzie możesz być sama ze sobą. Możesz zapalić świecę lub mieć przy sobie symbol światła, na przykład kryształ, słońce na obrazku. Weź kilka głębokich oddechów, uspokajając ciało i umysł. Wstań lub usiądź, wyprostowana. Poczuj kontakt z ziemią i wyobraź sobie kolumnę światła spływającą z góry. Wyobraź sobie również, że Twoje serce świeci złotym światłem, które rozprzestrzenia się na całe ciało. To światło wychodzi poza Ciebie, otula przestrzeń, ludzi, świat. Widzisz, jak Twoje życie świeci i inspiruje innych? Zamknij oczy i powtarzaj w myślach lub na głos. <clears throat> Jestem światłem w świecie. Moje myśli, słowa i czyny niosą dobro. Boskie światło przenika moją codzienność. Jestem jego żywym przejawem. Moja obecność rozświetla przestrzeń wokół mnie. Z każdym oddechem staję się coraz bardziej świadoma swojego boskiego pochodzenia. Niech moje życie będzie świadectwem miłości i prawdy. Teraz pozostań jeszcze chwilę w ciszy.
Otwórz oczy i wróć do rzeczywistości. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej afirmacji. Jak się podobała, to proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV oraz możecie mieć wpływ na rozwój naszej telewizji poprzez dobrowolne wpłaty na zrzutkę. Link do niej będzie podany w opisie tego nagrania. A ja dzisiaj już Państwu dziękuję. Życzę przecudnego, spokojnego, pełnego miłości dnia. Niech się wszystko poukłada po Państwa myśli. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia na kolejnej afirmacji. Niech się darzy Państwu.